Siema! Dzisiaj pokażę wam, jak oglądać filmy z limitem bez limitu. Na przykład takich stronach jak Films Online, Kino pecetowiec czy e-kino. <clears throat> Na przykład bierzemy jakiś film z Films Online z limitem. Pisze nam tu, że limit oglądania 72 minuty. Klikamy tu. Klikamy tu i klikamy tu. Mamy tu link z megavideo. Wchodzimy na tv.wrzuc.to. Link będzie w opisie. Musimy zrobić konto. Ja już tu mam konto. W to okienko wklejamy nasz link z megavideo. Oj, za dużo mi się wkleiło. Tu wklejamy i klikamy oglądaj. Ja tu już. Tutaj dobrze się ogląda filmy, gdyż kilka filmów oglądałem. Tylko czasami buferuje. Musimy poczekać, aż film się załaduje. Klikamy tu. Film nam się załaduje. Gdyby się nie chciał załadować, to odświeżyć stronę. No i mamy film. Mamy film bez limitu. Można go sobie w dowolne chwile dawać, na przykład w 23 minuty, przesuwać sobie film. No i to wszystko. Myślę, że się przyda. Linki będą w opisie. Nara.